Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Zagrajmy w Fortnite. Ja już duszę przycisk graj. Zobaczymy, jak to dzisiaj nam pójdzie. Czy dzisiaj uda nam się znowu zgarnąć jakiś save, słuchajcie. Czy może będzie królewskie zwycięstwo, a może w ogóle będzie, słuchajcie, fail za failem i będzie taka po prostu, nie wiem, 2, 3, nie wiem ile będą trwać. Takie po prostu bardzo kiepskie mecze, w których będziemy ginąć bardzo, bardzo szybko. No, zobaczymy, zobaczymy, słuchajcie. Zbyt głośny hałas może zdradzić innym twoją pozycję. No, ma to sens, słuchajcie, ma to sens. Jasne, że to tak bywa. Może odkryjemy sobie, co? Może sobie odkryjemy. Wyskoczymy po prostu od razu, odkryjemy sobie ten punkt. Spróbujemy tu przepłynąć, trochę tutaj podkrywamy. Niedużo mamy do odkrywania tej mapy, ale trochę mamy. A faktycznie trochę to olałem, tak, nie ukrywam. To może właśnie warto to teraz zrobić. Fajnie, już mamy, słuchajcie, 2-1 i lecimy, i lecimy. Dziękujemy kierowcy busa, no i też fajnie, że od razu wyskakujemy. Nie będziemy, że tak powiem, tracić tego cennego czasu. Chociaż może być ostro, bo wielu ludzi pewno również będzie wyskakiwać od razu, żeby jak najszybciej znaleźć się na ziemi. To pewno jest spowodowane tym, że gdzieś tam tacy lepsi gracze chcą po prostu nabić jak najwięcej punktów, chcą się może chwalić dwucyfrową likwidacją i tego typu rzeczami. Też bym chciał się chwalić. Zdarzyła się parę razy, to nie powiem, że nie. I mamy to. <laughs> Ale było ostro, słuchajcie, było ostro, tak, bo <laughs> naprawdę, gdyby on był chwilę szybszy byłby ten nasz przeciwnik i by po prostu to zgarnął, no to już byłoby nie inaczej, jak po prostu byłoby po nas. Tutaj, żeby było szybciej, ale za chwilę będziemy mieli tą stówkę. Przeładujemy sobie. No nie mam żadnego klucza, niestety. Czym jeszcze górę, czy coś to... A, trochę złota. A tego złota to już chyba mamy dosyć, nie? 4000, no to myślę, że śmiało, jeżeli byłaby taka potrzeba, to zupełnie nie będziemy się, słuchajcie, szczypać, tylko po prostu sobie ulepszymy naszą broń.
Dobra, no, weźmiemy. Przecież ona to jest taka, to jest jeszcze nie to nawet jeszcze jest spoko. Takie snajperki to ja lubię, z której będę mógł kilka razy mocno strzelić. Najgorsze są takie, wiecie, co musi być ten jeden mocny, prawdziwie celny strzał. No bo zazwyczaj nie wychodzi mi ten celny strzał. Tak jak mówiłem, no odkryjmy sobie tą mapę, tak? Po prostu poodkrywamy sobie mapę. Trochę taki odcinek odkrywający, chociaż likwidację mamy, więc myślę, że nudnie to nie jest. Wow. A, tutaj jakiś bambusowy las. Czemu nie? Może jakieś skarby nam pokażą. Amunicja zawsze się przyda. Bierzemy. Jedzmy tego kokosa. Myślę, że zamiast tej piątki będzie lepszy. Fontanna. Mam nadzieję, że nie będę żałował tej decyzji. Jeszcze to odkryjemy już tutaj. Ten kawałek będziemy mieli odkryty i jeszcze zostanie tylko ta, a nie tutaj jeszcze ta wysepka i tutaj. Ała! To musiało boleć. No myślę, że zaraz się podleczymy. O! Weźmiemy sobie wyzwanko. Albo i nie.
Gdzie ci wrogowie? No pewno w miastach, tak pewno w tych miejscach takich najbardziej takich ogniskowych. Zaraz też tam się znajdziemy. Skrzynię otworzymy, no jasne. Może akurat jakaś lepsza broń. No, niestety lepszej nie ma. <laughs> Zobaczymy, co tam w Mega City. No chyba, że nas... Spróbujmy. Spróbujmy tak na szybko. Jak się uda, to się uda. Jak się nie uda, to się nie uda. Mamy to! Likwidacja, słuchajcie. Ktoś się tutaj pastwił nad biedną lamą i niestety zgarnął ząka. No niestety, niestety. Dla nas to pozytywnie. Proszę, miał naprawdę dobre bronie. I się rozpłynęła ta piniata. Albo poszła tak w górę. Nie, to nie to. Dobra, spróbujmy do tego miasta, chociaż raczej nie zdążymy. Myślę, że krąg burzy tutaj pokrzyżuje nasze plany wejścia do tego sejfu, ale spróbować zawsze można, słuchajcie. O, chyba widzę klucz wędrujący. Raczej jest w rękach jeszcze peceta, że tak powiem.
A, już nie. No dobra, no ale to też jest jakaś informacja, że najprawdopodobniej ktoś jest w sejfie. Gdzie jest ten sejf, bo chętnie bym mu przeszkodził. Mamy likwidację. No to nie ten typ, nie ten pan. Trudno, uciekamy. No ktoś po prostu ten sejf zgarnął przed nami. Się jeszcze czaję, że może tutaj gdzieś wyskoczy. No dobra, idziemy do bezpiecznego miejsca w kręgu burzy, słuchajcie. 3 likwidacje są, bronie mamy fajne. Nie narzekam, nie narzekam. No dobra, trochę ponarzekam, auto by się przydało. Czy ja tam widzę auto? No przejdziemy się, no przejdziemy się. Sport to zdrowie, słuchajcie. Mamy to, jest likwidacja. Wypijemy soczek i wszystko, i jeszcze siódemeczkę. A, ten soczek jak najbardziej się przyda. No i teraz możemy przysprintować trochę. O, widzę jakąś skrzynię, jak najbardziej. Zobaczymy, co tam się znajduje. Soczek. Jest i autko. Może zajrzyjmy się, czy jest tu coś godnego uwagi. Myślę, że nie ma sensu naprawiać i tak dobrych broni. Znaczy ulepszać właściwie. O! Save. Bardzo chętnie. Pieniążki się przydadzą.
Fontanna obfitości daje. Tak myślę nad tym legendarnym pistoletem taktycznym. Weź, nie. Nie weź. Okej, to nieważne. Czyli tak miało być. Czyli tak miało być, słuchajcie. Uciekamy przed burzą. Bo już naprawdę jest bardzo blisko. Czy ja tam słyszałem jakieś strzały? Byłaś, gościu! Nie boję się ciebie. A może powinienem? Co wam powiem? Że powinienem. <laughs> Że powinienem. Chociaż trochę jestem zły. Troszeczkę jednak tak, bo to był przeciwnik do pokonania. No gdzieś tam może jakbym o ułamek sekundy był szybszy, to by się udało. No ale taka jest gra, taka jest gra, słuchajcie. Myślę, że mamy jeden taki fajny odcinek, gdzie naprawdę tam 23 miejsce to nie jest jakiś straszny wstyd. Likwidacji też było 4. No i gdzieś tam trochę podkrywaliśmy mapę, więc ja za dzisiaj wam bardzo serdecznie dziękuję. Bardzo się dzisiaj dobrze bawiłem przy tym odcinku. Mam nadzieję, że wy również, jeżeli tak właśnie było, to serdecznie zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z Fortnite'a, z Mafii, z innych gierek, ze zdrapek Lotto. Będzie mi też bardzo miło, że zostawicie łapeczkę w górę, to jest taki miły znak, słuchajcie, że wam się podoba to, co robię i chcecie, żebym robił to dalej. Dłużej was już się zatrzymywać nie będę. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie. No i co? No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!